Daj mi siłę i miejsce w sercu. Wejdź, Stasiu.
Ciągle boli.
Już zawsze będzie. Dobrze, że kula nie zerwała nerwów. Chcę przedyskutować z tobą pewną sprawę.
Jeśli Ojciec Święty naprawdę chce się z nim spotkać, to powinni tam też być dziennikarze. Po co mówić światu o przebaczeniu, jeśli Ojciec Święty nie chce go potem nawet pokazać?
Po co spotyka się z człowiekiem, który chciał go zabić?
Żeby dać świadectwo.
Mówisz po włosku?
Czy mogą zamknąć drzwi? Nie chcę przy kamerach. Ktoś może chcieć mnie ukarać.
Schowaj się w takim razie za mnie.